Cześć, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować mój najnowszy zakup z firmy Quest. Są to słuchawki bezprzewodowe model Wire Free Lite. Są to słuchawki dedykowane do wykrywaczy, które mają wyjścia na gniazda słuchawkowe albo mały jack, albo duży jack. Czyli no w moim przypadku ja korzystam ze sprzętu Rutusa, mam Altera, ale będą też mi pasować te słuchawki do Smętka. A dlaczego? No z tego prostego, prostego względu, że jak się chodzi w krzaczorach, to żeby mi się tam żadne kable nie majtały, nie zaplątywały w krzaki. Dlatego zdecydowałem się na zakup tego zestawu słuchawkowego. Ja już go wstępnie otwierałem, ale go nie rozpakowywałem. Także zajrzymy do środka, co tutaj producent ma do zaoferowania. Standardowo, jak to bywa w przypadku Questa, już widzę, że jest kilka naklejek, broszurka informacyjna o produktach tej firmy. To jest pewnie karta gwarancyjna. Nie, to jest instrukcja. Karta gwarancyjna jest w środku, w pudełku. Dobra, przejdziemy zaraz tutaj do zawartości etui. Co my tutaj mamy w etui? A w etui na pierwszy ogień słuchawki. Wyglądają na wykonane solidnie. Zresztą to jest model praktycznie podobny do słuchawek, które fabrycznie są zaimplementowane w Questie Q czterdzieści. To też troszeczkę nowocześniejsze są, w sensie takim, że no, mają chyba inne oznaczenia tutaj, o ile dobrze pamiętam. Nie wiem, jeśli się mylę, no to możecie mnie poprawić. W każdym razie wykonanie takie samo jak w przypadku Questa Q czterdzieści słuchawek. Ściszanie, podgłaśnianie, włącznik, gniazdo ładowania słuchawek. Także wygląda to spoko. Na pewno mniej z tym będzie zabawy w krzaczorach. Nie trzeba będzie się niepotrzebnie oplątywać, wyplątywać z krzaków. Co tutaj mamy jeszcze? No, tutaj jest zestaw kabli i rzepy. Rzepy to są prawdopodobnie do montowania tej części, czyli to jest transmitter. Transmitter podpina się do wykrywacza za pomocą gniazda U S B. Tutaj jest przejściówka. Jest duży jack, mały jack. Przejściówka do tego, to można za pomocą rzepów zamontować do spodu albo do boku wykrywacza, jak tam kto woli. Tutaj jest kabel do ładowania, chyba słuchawek, bo jest krótszy, tutaj jest dłuższy, tu jest krótszy kabel do ładowania transmitera. I to wszystko.